To nie jest tak, że ten mężczyzna, że miałaś pecha do takiego mężczyzny. Przecież ty go wybrałaś. On nie, nie wszedł do, twoi, do twojego domu, tak, nie przystawił ci pistoletu do, do głowy i powiedział, to teraz jesteśmy parą. Tylko to ty na, na podstawie jakichś cech podjęłaś decyzję, że chcesz z nim być. Widziały gały, co brały. Ale my kobiety w większości mamy projekt, mamy projekt. Także, i to często słyszę od kobiet, on jest fajny, ale ma troszkę brzuszek, źle się ubiera, ma kiepskie buty, no to jakby go tam stuningować, to wtedy będzie fajnie. I my bardzo często wchodzimy w relacje z takimi mężczyznami, bo, bo patrzymy na, jakby projektujemy, jak on może być zajebisty, <laughs> jak zmieni się u niego to, to, to i to. Oczywiście to się zawsze kończy dramatem i wielkim rozczarowaniem ze strony kobiet i myślę, że wkurzeniem ze strony mężczyzn. Więc to jest ten jeden element.
Ale to też nie jest wyraz miłości.
Żaden.
Jak ktoś wchodzi w relację, od razu chce zmieniać swojego partnera, ulepszać go, to jaki to jest wyraz miłości?
Mhm. Tak. A i zobacz, jak jest, jak jest to ciekawe, bo w obecnych czasach to kobiety bardzo mocno narzekają na to, że mężczyźni traktują je przedmiotowo, ale szczerze mówiąc, dla mnie to jest traktowanie przedmiotowe mężczyzny, także nagle odbijamy to samo.